Po długich staraniach pszczoła Oliwia przekazała wiadomość Ekosi. Tymczasem odpady ruszyły do działania zgodnie z planem. Gdy zapadł zmrok, a maszyny ucichły, butelka szklana po oliwie, butelka plastikowa, karton oraz jabłko wspólnymi siłami przeniosły baterię do spychacza.
Jak tam bateria?
Cicho, bo jeszcze radio się obudzi.
Karton, coś ty taki płochliwy. Maszyny nawet nie drgną. Mamy czas do rana. Mamy nadzieję, że o wschodzie słońca będziemy już daleko. Bo inaczej skończymy w piecu jak tamte szmatki.
Bateria, jak ci idzie z Kaśką? Nadałaś sygnał?
Z jaką Kaśką? A, z radiem. Mam problem z pokrętłem. Coś blokuje jego obrót.
Bateria, coś ty narobiła. To już po nas.
Tu nocna audycja zagadkowa. Zapraszam na konkurs odpadowy Zgaduj Zgadula. Dzisiejszego wieczoru omówimy, co wrzucać do pojemnika niebieskiego na papier. Wytężcie uszy, bo oto pytanie. Które odpady nie powinny znaleźć się w pojemniku niebieskim? Tekturowa wytłaczarka po jajkach, chusteczki higieniczne, opakowanie kartonowe, papier do drukarki, rolka po papierze toaletowym, zeszyty czy opakowanie po mleku. Z odpowiedzią wracamy po przerwie. A teraz reklamy.
Bateria! Natychmiast to wyłącz!
Ale przyfasoliłam. Teraz całkowicie zamilkło. Wyskoczyła sprężyna, bez której radio już nie zadziała.
Cicho! Ktoś idzie! To stróż!
Już po nas!
Żegnajcie, przyjaciele!
Butelko po oliwie, nie pękaj! Będzie dobrze. Przecież stróż Zbyszek nic nam nie zrobi.
A jak będzie chciał tu posprzątać?
Oj, to gorzej. Tego nie przemyślałam.
Uwaga, nadchodzi!
Oj, ale tu bałagan! Jak oni mogą pracować w takich warunkach? A później wyrzucają wszystko do jednego kosza, zamiast segregować.
Posprzątam tu trochę. Jabłko wyrzucę do bioodpadów, karton po pampersach do niebieskiego kosza. Ale zaraz, co tu robi karton po pieluchach? O, czyżby Zbyszek nam o czymś nie mówił? Ha, ciekawe. Dobra, co tam jeszcze jest? A, wejdę i zobaczę. Aj, oj, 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 he, ktoś zamknął kabinę. Trudno, niech sami sobie posprzątają. Ale karton po pieluchach? O, daje do myślenia. Ciekawe, jak Zbyszek się z tego wytłumaczy. <laughs>
Karton! Przez ciebie prawie wpadliśmy!
Heh, nie wiedziałem, że zwykłe pieluchy mogą być tak intrygujące.
Witamy po przerwie. A teraz w naszym radiu czas na rozwiązanie zagadki.
Cicho! To ważne! Wysłuchajmy odpowiedzi.
W pojemniku niebieskim nie powinno być zużytych chusteczek higienicznych i kartonu po mleku. Chusteczki higieniczne wyrzucamy do pojemnika czarnego, a karton po mleku do pojemnika żółtego. Zwycięzcom gratulujemy!
Wiedziałem, wiedziałem!
Możemy już się skupić na celu?
No dobra.
I tak grupka odpadów próbowała na różne sposoby wysłać sygnał S O S w daleką przyszłość. Każdy z nich miał ogromną nadzieję, że ktoś ich uratuje i przekształci w coś nowego. Liczyli, że pomoc przybędzie szybko, bo dzień już prawie wstaje. A kiedy to się stanie, może być już za późno.